Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloe i zabiła ich, było większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok je pozostaw. Ja okopię je i obłożę nawozem. Może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz je wyciąć. Oto słowo Pańskie. Tę Ewangelię wybrałem na dzisiaj jako kontynuację naszej refleksji nad obliczem Ojca. I to nie jest Ewangelia z dnia, tylko wybrana w związku z rekolekcjami. Ale zróbmy najpierw ten pomost do wczorajszego dnia, kiedy zaczynałem od spojrzenia Jezusa na człowieka, Mateusza, na każdego z nas. I Jezus patrzy inaczej na ludzi, na wszystkich ludzi, ponieważ sam ma bardzo dobrą relację z Ojcem i widzi Ojca w drugim człowieku. Po drugie, najbardziej określa nas coś, co dla oczu ludzkich jest niewidzialne. Nie określają nas nasze role, funkcje, ten jest księdzem, to żona, tu mąż, tu prezes, tu biskup. Nie określają nas najgłębiej nasze grzechy, ani nawet nasze chwalebne czyny i osiągnięcia. Jest w nas coś głębszego.
Co wyprzedza wszelkie nasze działania. To, co nazywamy też moralnością. Czyli wybieram jakieś dobro albo i zło. Mam na to wpływ ja, bo wybieram. Ale jest u nas ten poziom, który trzeba nazwać poziomem duchowym, niewidzialnym, na którym nie mam wpływu. On po prostu jest. W każdym z nas. I o tym chciałem by kontynuować naszą medytację, nasze rozważanie, bo dużo mówimy, co powinniśmy robić, czego nie powinniśmy, jacy to jesteśmy tam dobrzy albo źli moralnie. To w kółko. Bardzo mało mówimy o tym, co jest również i co jest jakby fundamentem całego naszego życia. Ale nie widzimy tego tak, jak to, co sami stworzymy, albo co nam się nie udaje. Bo to widać, to czujemy. Święty Augustyn, który przeszedł swoją drogę krętą, ten Augustyn, biskup z V wieku, powiedział, napisał w swoich wyznaniach, że życie chrześcijanina jest po to, by uzdrowić oczy naszego serca, przez które możemy widzieć Boga. Ksiądz biskup, nie rozmawialiśmy ze sobą, mówił, jak często możemy mieć właśnie przed oczyma naszego serca fałszywego Boga, fałszywy obraz Ojca. Całe życie chrześcijanina jest po to, by uzdrowić, to znaczy, żeby zedrzeć zasłonę albo bielmo, albo ślepotę. Nie widzimy właściwie. Nie postrzegamy właściwie. I między innymi po to tu jesteśmy na tej ziemi. I ten sam święty Augustyn właśnie zaskakujące słowa kieruje do nas, dzieli się tym. On to odkrył po latach poszukiwań mozolnych i mówi, na zewnątrz szukał, na zewnątrz Boga, aż go w końcu w sobie odnalazł. I stwierdza, że Bóg jest mi bliższy niż ja sam sobie. Jak ta opowieść z rybami, dwiema rybami młodymi, które sobie płyną w oceanie. Nagle podpływa taka starsza ryba. Mówi, cześć chłopaki, jak tam woda?
Takie oczy zrobiły, płyną dalej. Po chwili jedna do drugiej mówi, co to do licha jest woda? To jest ten paradoks, że Bóg jest tak blisko nas, że właśnie Go nie widzimy. To święty Paweł wyraża w tym zdaniu, bo w Nim poruszamy się, żyjemy i jesteśmy. Wszyscy. Powiedział to do Ateńczyków, do pogan, nie? Do ochrzczonych. Ta dzisiejsza Ewangelia, <clears throat> to tak a propos pomostu do wczorajszego dnia, jest bardzo dziwna i tak jakby wygląda na to sprzeczna sama w sobie, bo najpierw Jezus wykorzystuje pewną sytuację, jest bardzo zręczny, inteligentny, żeby do ludzi dotrzeć, bo chce do nich dotrzeć, do ich serca. I co wykorzystuje? No, coś się okropnego stało, jest dreszczyk emocji, lęk, strach, nie? Przylecieli, powiedzieli, słyszałeś, słyszałeś, co zrobił, słyszałeś? Nie wiem, zabija znowu, może i nas zabije ten. Nie? Czego oni się spodziewali od Jezusa? Może, że powie, o, okropny ten Piotr, trzeba coś z tym zrobić, trzeba w końcu zrobić porządek w tym Izraelu, z tymi Rzymianami, no przecież tak dalej być nie może. A Jezus wykorzystuje to oburzenie, to uczucie, które się zrodziło w tych ludziach, jeszcze dokłada, <laughs> słyszymy o wieży, która się zawaliła, przywołuje inne wydarzenie i mówi, jak się nie nawrócicie, to wszyscy podobnie zginiecie. To jest majstersztyk pedagogii właśnie Pana Jezusa. Nie po to, żeby wbić w ziemię, ale żeby przez tą szczelinę, nie, która się otworzyła, przez to uczucie, lęk, wejść z dobrą nowiną. Bo wtedy jest szansa, że coś usłyszą. I zadziwiająca właśnie jest ta przypowieść, którą dodaje, która jakby przeczy temu, co przed chwilą powiedział. Tak się wydaje na pierwszy rzut oka. I ja przez długie lata kłopot taki miałem, znaczy nadal mam, ale ze zrozumieniem czy uchwyceniem, kim jest ten człowiek, ten właściciel tej winnicy, a kim jest ten ogrodnik. Czy ten właściciel winnicy to jest Bóg, Ojciec?
A ogrodnik to Pan Jezus? Bóg jest rozdwojony jakiś. Mówi wytnij, a za chwilę nie, nie, czekaj jeszcze, poczekaj, ja tu jeszcze zatroszczę się. Czy w Bogu jest takie rozdarcie, rozdwojenie? Może. Ale mnie coś innego całkiem niedawno dotknęło w tej przypowieści. Ten głos, to polecenie tego Pana w winnicy, wytnij je. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Ja odczytuję to przede wszystkim jako głos taki wewnętrzny, który często możemy mieć, ja taki miałem w sobie. Co się dzieje, kiedy coś nam nie wyjdzie? Nie od razu, że jakieś wielkie grzechy, albo upadniemy. Co się dzieje? Co nam przychodzi na myśl? Jakie uczucie właśnie się rodzi? Co o sobie myślimy? To, co dzisiaj by psychologia powiedziała i mówi bardzo słusznie o czymś takim jak autoagresja. Ona się różnie wyraża. Anoreksja, myśli samobójcze, natręctwa, gniew, złość na siebie, przekształcający się ostatecznie w depresję ciężką. To jest ten głos: wytnij. Już nic z tego nie będzie. Żyje na darmo, tylko ciągnie te soki z tej ziemi i co? Po co to ma dalej tak żyć? I jest ogrodnik, który mówi, że on się jeszcze zatroszczy. Okopie, obłożę nawozem. Będę chodził, doglądał, podlewał, troszczył się, może wyda owoc. To jest niesamowita odpowiedź Jezusa, tak naprawdę, Boga na problem grzechu i ludzkiego nienawrócenia. Bo co to znaczy ta troska? Zwróćcie uwagę, poniekąd Pan Jezus mówi, człowiek dlatego trwa w tym zaślepieniu, w różnych grzechach, bo za mało doświadczył tej troski. Jeszcze potrzebuje więcej. Jeszcze więcej miłości. Jeszcze więcej kogoś, kto, no właśnie, okaże ją. Jest to jakiś obraz Boga rzeczywiście cierpliwego, który czeka, ale nie biernie, biernie tak. No zobaczymy za rok, no niech jest, ale nie. Okopię, obłożę nawozem. Jeszcze dam więcej. Jeszcze spróbuję. A dlaczego?
No właśnie, ponieważ w każdym człowieku mieszka Bóg. Każdym. Każdy jest odbiciem Boga. Nie jest jakimś tylko drzewkiem takim bezużytecznym. Co by to miało być dla mnie dzisiaj konkretnie? Gdzie rodzi się we mnie to pragnienie, ta tęsknota za troską Boga, drugiego człowieka? Czego ja łaknę? To nie chodzi o więcej pieniędzy, chodzi o głębszą rzeczywistość. Ile naszych grzechów, ile naszych poplątań życiowych właśnie się z tego głodu niezaspokojonej miłości, troski bierze. I Jezus mówi, nie zmieni nas że to, że przypalimy, wytniemy, przypalimy żelazem, nie postraszy, o, to się zmieni. Nie. Tu trzeba więcej troski. I jest to ryzykowne, no bo no tyle już dałem i tyle dałem, no i co? I nie ma owocu. W ogóle takie nieekonomiczne, nie biznesowe. Nie? To jest inwestycja, znowu nie wiadomo, czy będzie zysk. Może wyda owoc, może. To jest bardzo ważne, moi drodzy, żebyśmy zrozumieli tę podstawową ewangeliczną różnicę. Ewangeliczna w całej Biblii to jest. I święci o tym często piszą. Między człowiekiem, czy nazywamy to grzesznikiem, a grzechem, czyli brakiem owocu. Brakiem owocu. Bo jeden z problemów, który mamy, jak się rodzimy, Pan Jezus o tym mówi, mamy belkę w oku. Belkę w oku. Nie widzimy wyraźnie. Dostrzegamy drzazgę, chcemy wyciągnąć, mamy belkę w oku, nie widzimy. Mamy zaburzone to spojrzenie wobec Boga i wobec siebie. Zlewa nam się grzech ze mną. Zlewa się. Wszystkie te potępienia, te dzielenia, te obozy w kościele, te oburzania się święte. To jest dlatego, że się zlewa człowieka z grzechem. I to się bierze z tej ślepoty, z tego, że nie widzimy wyraźnie, co jest najgłębiej. Święta Teresa z Awili na samym początku w Twierdzy wewnętrznej i na końcu też w takim swoim dziele trzy razy to powtarza do sióstr, no i do nas, czytelników. Zauważmy i pamiętajmy, że źródło to i słońce jaśniejące. Bóg sam, ona tak określa Boga jako źródło, jako słońce, światłość.
Obecne zawsze w pośrodku duszy, chociażby grzechem śmiertelnym zmazanej, nigdy nie traci swojej boskiej jasności. I żadna złość grzechu nie zdoła zaćmić jego przedwiecznej piękności. To jest pierwsze. Co grzech robi? Zamazuje. Nie widzimy, nie mamy dostępu, ale jest to źródło. W każdym człowieku. Bóg tego nie wycofuje. Kiedy grzeszymy, to nie ucieka od nas jak nie ucieka Bóg. Nie, no, to byśmy przestali istnieć, to byśmy padli plackiem. Zamienili się w pył. Jest i jaśnieje to. I tego nie widzimy wyraźnie. A święty Tomasz z Akwinu bardzo mądrze mówi tak. Miłość należy się bliźniemu i mnie, bo najpierw siebie mam miłować, co do tego, co ma od Boga, a więc co jest w nim z natury lub z łaski. Z natury tylko to, co jako stworzenie otrzymaliśmy, obraz Boży, zdolność do miłości, pragnienie nieśmiertelności, rozum, wolność, wolę. To jest to, co z natury otrzymaliśmy. I z łaski. Chrzest, Słowo Boże, płynąco nieustannie tą pomoc, bo on ten nawóz, to okopywanie. Do tego ma kierować się nasza miłość nasza we mnie i w drugich. Natomiast nie należy mu się, bliźniemu i mi, miłość co do tego, co ma od siebie, z siebie i od diabła, a więc tego, co jest z nim grzeszne, niezgodne ze sprawiedliwością. Z siebie w takim sensie, że nie właśnie z tego, co dobre, tylko co wybrałem po gubieniu być może, ale mam nienawidzić tego, co wybrałem, a nie siebie. I tak samo w drugim człowieku. Grzech jest przeszkodą. Grzech nie zamienia człowieka w demona, w jakiegoś potworka. I dlatego Kościół, jeśli do dzisiaj w katechizmie możemy przeczytać, kiedy definiuje, co to jest żal, to jest bardzo ważne, to mówi, że jest to ból duszy i znienawidzenie popełnionego grzechu. Nie siebie. Wytnij, po co jeszcze tę ziemię wyjaławia. To jest znienawidzenie siebie. Moralizm, o którym wczoraj mówiłem, zlewa to w jedno. Grzech, grzeszny, to jest to samo. I im bardziej przypalimy tym żelazem rozpalonym, no to jest szansa, że nawróci się, zmieni się.
Albo wyrwać, nie? Wyrwać te chwasty, wypalić. To właśnie widzi Bóg, to właśnie widzi Chrystus. Dlatego grzech, jakikolwiek, jest wtórny. Najpierw patrzy na tą ogromną wartość każdego człowieka Bóg. Na siebie w nas. I tak jak ksiądz biskup powiedział, to jest, będzie i nie zniknie nigdy. Grzech jest przeszkodą na drodze. Nie jakimś rywalem Boga, czy innym Bogiem, czy czym. Przeszkodą, którą Bóg usuwa. Człowiek nie. I żeby nam dać jeszcze taki impuls do modlitwy i w domu, spróbujcie się tak przyjrzeć sobie, jak reagujecie, kiedy wam coś nie wyjdzie, co sobie myślicie. Ja pod wpływem tego tekstu, który teraz przeczytam, przestałem mieć myśli poniżające samego siebie. A miałem takie. Okropny, beznadziejny jesteś, nie wiem co jeszcze. Sądziłem, że to od Pana Boga tak, że to tak trzeba. Już wtedy się człowiek tak do porządku doprowadzi. To jest fragment z tekstu świętego Franciszka Salezego, z kolei taki doktor Kościoła, o łagodności względem samego siebie. Łagodność, najprościej rzecz ujmując, polega na tym, żeby gniew mój, czasami jest słuszny, nie przebrał miary. A tutaj dokładnie, żeby w ogóle nie było gniewu wobec siebie samego. I pisze on tak. Możemy praktykować łagodność na własnej osobie. Od tego się zaczyna. Jak chcemy być łagodni wobec innych, to najpierw muszę być łagodny wobec siebie. Nie gniewając się nigdy na siebie ani na swe niedoskonałości. Gdybym dopuścił się jednak ciężkiego upadku, nie chciałbym, zwróćcie uwagę na dobór słów, gromić serca w ten sposób. O jakżeś nędzne i wstrętne, żeś po tylu postanowieniach dało się uwieść próżności. Umrzyj ze wstydu, nie podnoś już oczu do nieba, serce zaślepione, bezwstydne, zdradzieckie, niewierne swemu Bogu i tym podobne. I to święty Franciszek, odwołując się do Ewangelii, nazwałby tą agresją wytnij. Wytnij, to już nic nie będzie dobrego z tego.
A to pochodzi od złego ducha, nie od Boga. Bo do czego dąży zły duch? Żebyś przestał dostrzegać w sobie mieszkającego Boga. Żebyś nie widział tego źródła jaśniejącego. Żebyś się przekreślił. A jak należy, mówi Franciszek, wyrażać żal, to jest taki przykład łagodności względem samego siebie. Chciałbym przemówić sercu mojemu do rozsądku i upomnieć je ze współczuciem. I taki zabawny trochę podaje ten przykład. I co, biedne serce? Wpadliśmy do dołu, którego tak usilnie postanowiliśmy unikać? Podnieśmy się, wyjdźmy z tego dołu na zawsze, wzywajmy miłosierdzia Boga, ufajmy, że przybędzie nam z pomocą odwagi, miejmy się na baczności, Bóg nam dopomoże i da nam zwycięstwo. Ani jednego negatywnego określenia. Więcej, nagle się tu jakaś liczba mnoga pojawia, z kim ja wpadłem do tego dołu? Przedtem była instancja taka z góry i tam waliła, wstrętny, bezwstydny, zdradziecki, wgniatała w ziemię. A tu jest wyprowadzenie z dołu. Z kimś. Nie sam. Wyjdźmy. To jest Boże spojrzenie. Nie, że jest dobrze, jest dobrze, czy żyjesz w grzechu, czy nie ma różnicy. Nie, to nie jest powiedziane, że jest dobrze. Ale nic się w nas nie zmieni. Nic. Żadne nawrócenie nie będzie możliwe, jeżeli będziemy patrzeć na siebie przez pryzmat grzechu, a nie Bożymi oczami. To znaczy przez pryzmat Boga mieszkającego w nas, piękności, która jest w każdym człowieku. Wtedy jest szansa, że coś się zmieni. Święty Augustyn mówi, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Bardzo lubię to zdanie. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Dopóki nie wpadłeś w zniechęcenie, jesteś zwycięzcą. I nie ma takiej sytuacji na tym świecie. Nie ma takiego stanu z punktu widzenia Boga, żeby wpaść właśnie takie zniechęcenie, wytnij je, po co ziemię wyjaławia. Nawrócenie jest możliwe, czyli zmiana myślenia, zmiana naszych czynów, zwróćcie uwagę, od wewnątrz, od nastawienia do siebie, od myślenia o sobie, o Bogu, o sobie, także od uczuć, jakie mamy w stosunku do siebie. One się skądś biorą, to nie jest, że tak się rodzą znikąd. One się zasadzają właśnie na tych przekonaniach jakichś fałszywych, złych. Konsekwencją grzechu w nas, grzechu pierworodnego jest także to, że patrzymy na grzech przez pryzmat grzechu.
Takie masło maślane trochę. A chodzi, żeby patrzeć na grzech przez pryzmat Bożego spojrzenia. I grzech jest zawsze wtórny, grzech się skończy, grzech może być oczyszczony, przebaczony. I nie określa nas najgłębiej. O jakie okopanie byś chciał dzisiaj, bracie i siostro, poprosić tego ogrodnika, jaki nawóz, jakiej troski doświadczyć? A może ona już jest, tylko trzeba oczy otworzyć bardziej.